Witajcie, jestem Ziom Ziomalski. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak za pomocą programu Cinema 4D zrobić fajne intro z wybuchem. Więc otwieramy. Ja mam wersję R12. No i co? Na początku robimy tekst. Wchodzimy w MoGraph, MoText. Ja mam drobne lagi przez to, że nagrywam. Tutaj wpisujemy swój tekst. Ja wpiszę YouTube'a. Ok, powinien się nam pojawić tekst. Tutaj mamy cztery znaczki. Tu możemy obracać, oddalać i ruszać. Tak, poczekaj, sekundka, ustawię sobie. O, tak o. Żeby nam się pojawiło takie coś do tekstu, wchodzimy po prostu tutaj w tekst. Ja sobie wybiorę grubość, to będzie 60 i czcionkę wybieram. Wybieram czcionkę naciskając font. Nie wiem, wybiorę sobie najprostszą czcionkę. Gdzie ona jest? Sego Print. Jak źle czytam, to sorry. No i jest, fajnie wszystko. Sekund, jeszcze tylko ustawimy na środek. No i fajnie. To wygląda tak o na razie. Ale żeby było ładniej, coś musimy do tego dać. Więc wchodzimy w o ten znaczek, przytrzymujemy, puszczamy i wchodzimy. Co tu wejdziemy? Możemy w sky, żeby było tło. Jak widzicie, mamy takie szare tło. Żeby zmienić kolor, wchodzimy na dole, po lewej mamy File. Naciskamy w nowy material. Jak mamy takie coś, naciskamy dwa razy. Pojawi nam się okienko, gdzie możemy wybrać kolor i wiele innych rzeczy. Ja wybiorę sobie kolor, nie wiem, taki Taki, no, taki o. Taki troszeczkę różowy. <laughs> Wchodzimy, ja wejdę sobie w Reflection, zaznaczę i przezroczystość. Wybieramy, jak bardzo ma być przezroczyste. Ja sobie dam tego i zamykamy. Jak mamy już ten kolor różowy, to po prostu naciągamy na sky. Musimy mieć strzałkę w dół, pamiętajcie. No i mamy różowe tło. Sorry, może komuś ten kolor nie będzie pasował. A tak obojętnie jakiś wziąłem. Dobra, żeby było ciekawiej, damy światło. Light. Tutaj wybieramy, skąd ma się świecić. Ja wybiorę stąd. Może nie. Może troszeczkę tutaj. Zaraz zobaczymy. Nie, jeszcze jedna zmiana. O, to będzie idealnie. Ok. Kolejną rzeczą będzie nasz wybuch. Tutaj na początku ustawiamy długość naszego w ogóle filmu, przedstawienia, coś w tym stylu. Ja sobie wybiorę 150 F. Później wchodzimy w... Sekundkę, gdzie to było? Tak. Wchodzimy w ten znaczek, przytrzymujemy i wchodzimy w TNT Explosion FX. Tu pojawi nam się takie coś. Ja to przybliżę. Mamy czerwony pasek, zielony i niebieski. Tu wybieramy wybuch. Ja sobie wybiorę taki o, tak o. No i będzie fajnie. Będzie się zaczynało odtąd. Odtąd. Ok. Ale tekst nie będzie wybuchał, jak widzicie. Nic się nie dzieje. Nic, kompletnie nic. Ale żeby coś się działo. Sekundka. To musimy, tutaj mamy Explosion FX, musimy dać do naszego tekstu. I strzałka musi być w dół. Teraz widzimy, tak się dziwnie zrobiło. Tak jakby rozwalone. Już jest rozwalone. Tak, teraz naciskamy na nasz Explosion. Naciskamy tutaj taki czerwony znaczek środkowy.
Pojawi nam się dookoła czerwona kreska. Jej u mnie nie będzie widać. Tak. Później przechodzimy. O, przepraszam, lag. I dajemy tutaj. I to przykład będzie, nie wiem, dam na 20. I teraz wyłączamy. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ups. Coś mi nie weszło, niestety. Więc spróbuję jeszcze raz. Ok. Tutaj 50. Okej, dobra. Oraz tutaj 80. Tutaj. O, jest. Musi nam się pojawić taki jakby taka linia. No i teraz będzie wszystko ładnie. Zobaczymy. No i jest ładny wybuch. I się składa sobie. No i co, żeby był jeszcze ładniejszy, ładniej żeby to wyglądało, to można jakieś klocki dodać. A to ja już nie będę pokazywał co, jak. To już może w innym odcinku. No. No i to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Nara.
Zapomniałem jeszcze dodać, że wam się to zapisało. Sekundkę, zaraz otworzę Cinema 4D. Że wam się to zapisało, trzeba wejść w kilka rzeczy. W sumie w dwie, tak, no tak na marginesie. To troszeczkę potrwa. Trzeba czekać. Dobra, mamy. Ja teraz nie mam tego tekstu, ale teraz szybko zrobię jakiś. Tak. Okej. Niby jest ten tekst, bla bla bla. Robimy jak na poprzednim filmiku. Żeby zapisać, wchodzimy w... Tu mamy takie trzy znaczki. Pierwszy to wiadomo, widzimy, jak jest pokazany.
Drugi to później pokażę wam. Teraz trzeci. Wchodzimy w ten trzeci, naciskamy raz. Wchodzimy w trzeci od góry, Saves. Tutaj mamy taką długą linię. Naciskamy te trzy kropki i wybieramy, gdzie ma się zapisać plik. Ok, sorry, lagi mam. Ajajaj. Dobra, później tutaj wybieramy AVI Movies, czy tam innego macie, ale raczej najpopularniejsze jest AVI Movies. Później to wybieramy. Co dalej? Aha, jeszcze w General wchodzimy. Pierwszy od góry. Zaraz. Nie w General, w drugie, Output. Tutaj wybieramy grafikę, czyli 180, 1080 HD. Tutaj to jest nieważne. Jeszcze tutaj, o, na dole. To i to jest bardzo ważne. Tutaj musimy dać, od jakiego momentu ma się nam film zapisać, a tutaj do jakiego. Czy ja to miałem 150, czyli ten. Później zamykamy to i wchodzimy w ten środkowy znaczek. Dajemy, nie? Nie wiem. Tak, dajemy tak. I później pojawi nam się takie jakby przetwarzanie. Aż tutaj na dole musi nam się przetworzyć do samego końca, do 150. To się nam przetworzy, bla bla bla, tego nie będę robił. Nie. I później... Sorry. Nie. Później tam, gdzie zapisaliście, pojawi wam się filmik. To było na tyle. Nara.